Gdzie ja? O, gdzie ja jestem, ludzie? O, o, czekaj. O Jezu. O je, o, nie wiem, gdzie ja jestem. Poszłem spać. Jeszcze banda creeperów mnie powaliła. Gdzie ja tu diaska jestem? Pająki? Jakaś chata? Co to jest, kurde? Hmm? No jakaś chata. Kto ty?
Kim ty jesteś?
Nie wiem, przecież obudziłem się w, jakiej, w jakiejś dziurze i zauważyłem chatę i pająki na górze niej.
Jestem Assassin Gubo zero zero.
A ja jestem Kaspo dziewięć dziewięć.
Aha.
Nastolatek, czyli no. Co się tak na mnie gapisz?
Jesteś goły.
Co? O te... Mm, masz jakieś ciuchy czy coś?
Nie.
Hmm. Czekaj.
Dawaj.
Czekaj sobie, y, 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 zapomniałem. Ma, y, ty powiedziałeś, że nie? Masz ciuchy czy nie? Masz ciuchy?
Mam w tamtej skrzyni
Kogo to są ciuchy?
mojego syna. Też był kiedyś asasinem.
Aha, okej.
Ale został zabity przez pająki i creepery i zombie i szkielety.
O, bardzo... Czekaj. O, bardzo interesujące. O, okej. Czekaj, zrobię ci pokłon za to. Uch, uch, okej. Czekaj, idę się przebrać.
Weź.
Idę się przebrać. O, dzięki starcze za, za to ubranie.
Ale wiesz, że jak się pojawiłeś,
Czekaj chwilę. Czekaj, czekaj, czekaj. Okej. Dzięki za ubrania. Są superowe.
nie,
Dzięki.
nie ma za co. Ale wiesz, że jak się teraz tutaj pojawiłeś, to musisz się nauczyć sztuk walki asasinów.
Je, je. O, co masz w skrzyni? No nic. Okej. To, to tam starcze. Jak tam?
Nie nazywaj mnie starszym,
Okej, to czemu, czemu się często garbisz?
bo lubię.
<laughs> Co, puszczasz bąki?
Też lubię.
<laughs> Okej, okay, chodź spać, bo jest wieczór.
No dobrze.
Ugh. Dobranoc. Do widzenia rano. O Jezu, coś dziwnego mi się śni, ale dobra. O, jak miękko. O. Pięć minut później.
O, what the... What the... What? Co jest?
Miałem wizję.
O Jezu, tylko po to mnie obudziłeś? Oh.
Ale to jest straszna, okropna wizja.
Nie. Ała, kurde, co to jest ty? No co?
Miałem wizję o bardzo ogromnym źle,
No. O, o.
które przejmie Minecrafcie.
Czekaj, siedzę na łóżku. Ja siedzę na łóżku.
Miałem wizję o okropnym źle, który zniszczy Minecrafcie.
O, pada deszcz.
Land, land Minecrafti może już nie przeżyć.
Gdzie idziesz, starcze?
Nie nazywaj mnie starym.
Okej, okej. Ale ty wyglądasz jak stary byś był. W tym kap- kapturze nic nie widać.
Nazywam się Ezio. Ezio Auditore da Firenze.
Aha. A ja, a ja jestem, a ja jestem, yy, yy, a ja jestem Kacpo, czyli Kacper.
Hmm. Kiedyś oglądałem...
Kacper Smith. Jestem Kacper Smith. Kac, no.
Aha.
Kasper Smith.
Czy ty jesteś tym, który, za którego się... Yy, za którego myślisz, myślę, że jest, myślę, że jesteś? Nie, bo kiedyś oglądałem ba- taką bajkę. Duszek Kasperek.
No to chyba ja. Podałem mój głos tam.
Fajna bajka.
Nie, dziękuję. Sa- sam podałem taki pomysł o tej bajce.
Dobra, a teraz możesz już iść spać.
O, dziękuję. Myślałem, że nigdy, nigdy nie pozwolisz mi. Oh. Hmm.
A ja! Huja! Huja! Huja!
Co się tam wyczynia, Jezu?
Huja! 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 Huja!
E? E? Problemy techniczne chyba były. Świat... A, pewnie ten. Światło na chwilę się zepsuło.
Oj, wchodzimy z powrotem.
No, ja już dawno jestem.
Ej, to już gramy?
No?
O, o.
No chodź, to jest... Idziesz do domu, ty?
Ja! O ja! Zabierze to auto! Ja! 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 Ja!
Bujnia wyobraźnia. A my, a, a wszyscy mówią, że to ja mam bujną wyobraźnię.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Jak ty możesz mnie stąd słyszeć?
Czy ja ci nie mówiłem, że jestem najlepszym asasynem świata?
To a chyba Altaj.
Ej, patrz na to. Jestem tu, a teraz jestem tu.
Yy, łaskaw cię proszę, zamyka się drzwi.
Patrz. Jestem tu, a teraz jestem tu.
No super, ja też tak umiem. Jestem tu, teraz jestem tu. Siem.
Widziałem cię! Haha.
Yy, czekaj, ty jesteś Ezio Auditore, co nie?
Tak.
Oto grałem w twoją, grałem w twoje, twoją grę na PlayStation trzy.
Jesteś dziwny.
Tak, to ty dla mnie trochę.
Wynocha z mojego domu asasinów. W tej chwili.
Jestem mło...
Wynoś się.
Ustęp yy, młodszych się nie wygania, ja jestem młodszy tutaj.
Och, ale to mój dom. Ty się pojawiłeś znikąd.
Ja mam pi... Wy, wy, wyrzucisz małe dziecko? Ty, ja mam piętnaście lat, gostek.
A mnie to nie obchodzi, to nie jest małe.
To jest. Dla mo...
Ty nie chodzisz, że jesteś mały.
Dla mojej mamy jestem mały.
Wynocha.
Ale ty jesteś.
Może później wrócisz.
Może mnie ktoś inny przyjmie. Papa. Indiana Jones. With the zombie sound, with the zombie sound. Eee, chłopcio?
No.
Kto napisał właśnie na, na Skype'ie?
Czy ty zrobiłeś cięcie?
Nie.
Żal mi cię.
Ach.
Teraz wiedzą, teraz wiedzą, kto jest asasinem.
Nie, bo przecież było pisać, widzia, było widać twój nickname yy, nad te, tobą.
No. Kurde! Dziura, dziura, dziura w dachu! Młody asasynie! Wracaj!
Mam swoją własną chatę.
Asasynie, wracaj! Młody asasynie, wracaj!
Dzień dobry.
Znalazłem cię!
Ale tu moja chata. <laughs> Więc wypad.
Młody asasynie, znalazłem cię! Zapomniałem ci jednej rzeczy powiedzieć.
Ta, jakiej?
Oddawaj ubranie mojego syna.
Papa.
Ty nie zdajesz sobie, kurde, sprawy, że ja jestem najlepszy?
E, masz sąsiada, czy on tutaj mieszka?
Sąsiada?
No? A jak myślisz? Kto tutaj u ciebie w domu jest?
Mój kumpel.
Jimmy. O, fajnie, Jimmy.
Fajne maciuchy.
Czy chcesz mieć takie same?
<laughs> Nie. Mam lepsze na sobie.
Wynocha z mojej chaty. Ty mia...
Ty miałeś mnie... Dobra. Spytam...
Miałeś wrócić, żeby mi oddać ubrania mojego syna. Oddaj mi łóżko.
Py pa pytanie dnia. O.
Oddaj mi łóżko.
Dobra, pytanie dnia. Mogę się uczyć siebie jako assassin?
Ten, ten.
Za, z, założyć ciuchy, które chcesz. Zdejmę ciuchy, które chcesz. Zrobię wszystko, co chcesz.
Dobrze. Zaczynie, zaczynasz trening jutro rano.
Dobra, to mam się przebrać.
Tak.
No dobra. To czekaj. Przebiorę się. Czekaj. Okej, jestem. Przebrany.
Zaczynamy twój trening. Za mną.
Yy, nie mam miecza.
Jezus, jesteś kaleczny. Czemu moi wszyscy uczniowie muszą być kaleczni? Masz. To ja.
Dziękuję.
Wiesz,
Nie mam tego miecza.
bo zabrałem.
Ale...
Proszę bardzo.
Dziękuję. I strzała to będzie jako mój nóż. To daj strzałę. Jedną.
Ej, oddaj mi.
No nie. Mm. Jedną strzałkę. Dziękuję. O, będę nożem walił. Aha.
Twoje pierwsze zadanie, zabij tamtą owcę.
Okej.
Albo nie, dla początkujących zabij tamtą kurę.
Okej. Czym? Mieczem czy nożem?
Nożem.
Okej.
Kaleka.
Zużyte piórka. Nie, nie zużyte, czyste.
A teraz zabij tamtą owcę.
Czym?
Mieczem.
Niczym?
Mieczem.
O, mieczem. Nie żyję.
A teraz chodź za mną.
Widziałem zombiaki w górze.
Czy masz żelazo? Co? Czy masz żelazo?
Nie. Nie, bo ja mogę pójść w góry, w dół.
Idź zabij tamte dwie czarne owce.
Dobra, jest ser.
One, one niszczą Minecraftie.
Szarą też?
Tak, one wszystkie niszczą Minecraftie.
Dobrze, mój uczniu.
Czekaj, ta jeszcze.
To nie jest czarna owca.
Przeżyję.
Świnio!
Z daleka wygląda jak...
This is Sparta!
Sparta!
I mean, this is Assassin!
Is in our brotherhood. No to mamy my coś na kolację już.
Nie, daj, daj.
Ej, to moja szynka. Sam.
Ej, oddaj, oddaj!
Czemu?
Daj, uczniu.
To moja. To moja.
Oddaj, uczniu.
Jezu, już nawet własnego jedzenia nie można mieć. Hm?
O, krowy!
To ty tam...
Uczniu.
Tak.
Za mną.
<sighs> Tak jest. Mam pozbierać ci drewna trochę, co nie?
Schowaj się w tamtej jaskini.
W jakiej? Czekaj, zabijam.
Zobaczymy, jaki masz skill zabijania w ciemnościach.
Gdzie?
W ciemnościach.
A gdzie ty?
W jaskini.
W jakiej?
A ja! Ja! Co?
Gdzie? A, dobra, tutaj. Yy, jakby co, szefie?
Nie, ja tu daję moje rzeczy. Ja tu daję moje rzeczy. Żeby
Tutaj gdzieś są zombiaki, ja o tym wiem. Wcześniej je widziałem.
w tej chwili za mną, uczniu.
No. Czekaj, też coś wsadzę.
Nie, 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 bo ja... Nie, bo ja używam C P Private.
Ej, tu tam są moje rzeczy.
Wyciągnij. W tej chwili, uczniu.
Dobra, czekaj. Już się wyciągam. Już. Yy, szefie?
Zobaczymy twój skill w ciemnościach.
Yy, potwory będą się respić.
A mnie to nie obchodzi. Zobaczymy. Czekaj. Wyjdź z tej jaskini.
Zachodzi.
Wyjdź, powiedziałem.
No, wyszłem.
Wyjdź kompletnie. Przyjdź, kiedy ja cię zawołam.
Okej.
Musisz też mieć pickaxe.
Mój schronik na dzisiaj.
Potrzebujesz pickaxe, uczniu.
To chodź do mnie.
Już mogę?
Gdzie?
No wejść tutaj.
No oczywiście.
No to co?
Zobaczymy, jak umiesz zabijać w ciemnościach.
Okej.
Zabij mnie, a potem oddaj moje rzeczy.
Okej. <clears throat> Okay. Nie dosięgnam cię. My siebie nie możemy walić.
Why? Dobra, uwolnij mnie. Uciekamy z tego, z tego miejsca.
I, i to musimy t-, t-, ćwiczyć na potworach. Czyli typu zombiaki yy, i wiesz, różne takie. Widzę pająka. This is Sparta! No chodź, chodź, chodź. No dalej. Umiesz walczyć? Jesteś mężczyzną? Chyba wątpię.
Nie, to jest kobieta. Dziwny chłopcze.
Zombiak. I szkielet. A nie, nie jestem gotowy na nich.
Na zombie masz już odpowiedni poziom, ale na szkielety nie. A
Czekaj chwilę. Czekaj. No, no. To...
idź usiądź, uczniu.
No.
Usiądź w tej chwili. To znaczy, nie w tej chwili, ale usiądź. Weź wstań.
No.
Usiądź. Fajnie wyglądasz, bo jak kucasz, masz czarną... Fajnie wyglądasz, bo jak kucasz, to masz czarną twarz.
Ja?
No?
Nie widziałem.
Jakbyś był asasinem.
Eagle Vision.
A właśnie, ja się wtedy schylałem, bo asasyni mają kucać przed... Mają kucać właśnie.
To jest już ten obiad?
Weź przestań, uczniu! Proszę bardzo, twoje jedzenie.
Dziękuję. Dziękuję. A mleczko?
Nie ma mleczka.
A woda?
Nie ma wody. Jak chcesz, to tam za dwa kilometry jest strumyk.
Dobra, nie trzeba. A mamy toaletę gdzieś? Muszę siku.
Oczywiście. To też zrobię ci nową. Bo tamta już jest pełna brązowych rzeczy.
Mhm, okej. Mam swój papier do wytarcia. A jak teraz wejdziesz na górę?
Mam swoje sposoby. Nie bój się o mnie, uczniu.
E, robię kupę.
O nie!
Chodź za mną. Pewnie nie umiesz ten wchodzić.
Umiem.
Dobra, wchodź.
Powstańcie.
No, weź mi to rozwal teraz. Dobrze, uczniu.
Dobra. Zakryj tą jedną kratkę.
Nie mam planszy.
Czekaj, ja zaraz zrobię.
Czekaj, ja, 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 ja mam, ja mam, ja mam. Da, da, da.
Dobra, niech będzie. Tutaj na tym się kłóca. Nie, nie.
O, krowo. Creeper!
Okej. Okay. Piórko. Okej, wytarłem się. O, fu, zużyte. Trzeba do kibla rzucić.
A fu!
Do kibla rzucić. To drugie jeszcze. Tu, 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 tu.
A fu!
Dobra, i, idę.
Pomocy!
<laughs> Idę spać. Do, do, do jutra rano, mistrzu.
Do jutra.
Do jutra.
Jeśli